Skończyliśmy tutaj rząd, gdzie mieliśmy 10 słupków z tej strony i 10 słupków z tej strony. Więc teraz obracamy naszą robótkę i oczkami ścisłymi przechodzimy aż tutaj raz do drugiego tutaj słupka. Czyli wbijamy się i robimy oczka ścisłe do samego końca, tam gdzie pokazałam, do drugiego słupka. Tutaj gdzie mamy dwa oczka łańcuszka, też robimy oczka ścisłe, tylko wbijamy się w oczka łańcuszka. Czyli wbijamy się w pierwsze oczko łańcuszka, robimy oczko ścisłe, wbijamy się w drugie oczko łańcuszka i robimy oczko ścisłe i potem jedziemy już dalej z tymi oczkami ścisłymi, aż tutaj do drugiego słupka. Dotarliśmy tutaj do tego drugiego słupka, trzy oczka łańcuszka jako jeden słupek i teraz słupek nad słupkiem, czyli będzie tak drugi słupek, trzeci słupek, czwarty słupek, piąty słupek, szósty słupek. Wszystkie słupki, słupek nad słupkiem, słupek nad słupkiem. Ja tutaj będę musiała się posiłkować drugim kordonkiem, co tu mi się tak poplątało, ponieważ zostało mi tylko tyle tego cieniowanego, więc wykończę sobie tego listka niestety kordonkiem zielonym, już zwykłym. Będzie taki nietypowy, bo będzie <laughs> wielokolorowy. No, więc złośliwość rzeczy martwych. Nie wiem, czemu mi się ten kordonek tak... Aj. Dobra, ja na razie uciekam i spróbuję rozplątać to. Już jestem. Tutaj mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nie, tu coś chyba źle zrobiłam. Czekajcie. No tu powinno wyjść 11, bo tu było raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 i tu powinno być tak 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aha, czyli jeszcze jedno oczko ścisłe trzeba. Tutaj. Przepraszam Was bardzo, ale robię na oko. Nie mam żadnego wzoru. Wzoruję się na tym listku. I teraz dopiero 3 oczka łańcuszka. I tutaj będzie tak. Jeden słupek, czyli mamy 2 słupki, 3 słupki, 4 słupki, 5 słupków, szósty, no teraz już jest dobrze, szósty i siódmy. Czyli mamy 7 słupków. Teraz robimy 2 w jednym. I tu będzie 9 i 2, 10 i 11. Czyli teraz w tym rzędzie mamy 11 słupków z tej strony i 11 słupków z drugiej strony. Czyli robimy 2 oczka łańcuszka i znowu 2 słupki pod łukiem, 2, 2 słupki w tym pierwszym słupku po łuku, czyli tu już mamy 4, 4 i 7 słupków, każdy w jednym oczku, czyli będzie 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7 słupków i tu było 4, 2 tu i 2 tu. I teraz tak jak żeśmy robili w tamtych rzędach, pomijamy tutaj 2, tutaj 2, wbijamy się raz, dwa w trzecie i robimy znowu to samo, czyli 7 słupków, każdy słupek w jednym słupku, 3, 4, 5, 6 i 7. Tu robimy 2, I pod łukiem 2. I w sumie wychodzi 11. I powtarzamy ten wzór. Powtarzamy ten wzór dotąd. Czyli będziemy już pracować na raz, 2, 3, 4, na 5 płatkach, czyli 2 tutaj zostawiamy i robimy tutaj do tego. Tutaj dokładnie, tutaj, o, tutaj akurat jak mi się kończy ten ciemny niebieski. I robimy tutaj dotąd. Widzimy się tutaj przy końcu. Ja tutaj już zrobiłam do tego momentu. Tutaj pamiętacie, że dwa te czubeczki, dwa te jakby listeczki zostawiamy. Pracujemy teraz tylko na 5 już. Raz, 2, 3, 4, 5. I teraz tak, obracamy robótkę i znowu robimy dwa oczka ścisłe, jedno, jedno, drugie. I znowu teraz będziemy dodawać słupek, czyli tu mamy tak 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Dobrze, czyli dwa oczka tutaj w lewo. Teraz robimy 3 oczka łańcuszka jako nasz jeden słupek. I teraz znowu robimy słupek na słupek na słupku, czyli mamy 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak, 8 pojedynczych słupków. 8. W tym tutaj ostatnim robimy 2, czyli mamy 9, 10. I teraz pod łukiem znowu 2, czyli będziemy 11 i 12, czyli 12 słupków teraz po tej stronie, dwa oczka łańcuszka i po lewej stronie robimy to samo, czyli dwa słupki pod łuk. Tutaj na tym pierwszym słupku robimy też 2, więc mamy 4. Zobaczcie, jak mam już mało tego kordonka, ale dobrze, zużyję go do końca. Znowu się tu, tak jest właśnie na końcówce, że wychodzi ta nitka końcowa i one się tu tak plątają.
Dobrze, i tutaj mamy tak 2, 4 i teraz robimy piąty słupek, szósty słupek, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11. i 12. słupek. No i teraz znowu 2 pomijamy z tej strony, 2 z tej, wbijamy się w trzeci i powtarzamy od nowa, czyli 12 słupków po tej stronie i 12 słupków po tej stronie. I pracujemy tak do raz, 2, 3, 4, 5, do tego momentu. Czyli tu będziemy robić jeszcze chyba dwa rzędy i znowu kolejne listki nam odchodzą. No, będziemy pracować na tych trzech. Znowu trzy rzędy i potem znowu na jednym będziemy pracować. No, na razie zróbcie sobie po 12 słupków, po 12 słupków tutaj z jednej, z drugiej strony, do końca, do końca, do tego tutaj momentu, do tego tu. O. Doszłam tutaj już do końca, obracamy robótkę i teraz będziemy robić już ostatni rządek tutaj na tym, więc jeszcze robimy jeden i znowu będziemy już opuszczać jeden tak jakby listek zostawiać, więc tutaj na drugim słupku oczko ścisłe, na kolejnym oczko ścisłe i tutaj robimy 3 oczka łańcuszka już i kolejno słupki 2, <clears throat> 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 słupków pojedynczych. 9 słupków pojedynczych. Teraz dwa słupki tutaj na tym ostatnim słupku i dwa słupki pod łukiem. Jeden i drugi. Czyli wyszło nam w sumie 13 słupków z tej strony, dwa oczka łańcuszka, dwa słupki pod łukiem, dwa słupki w pierwszym słupku, I tutaj robimy 9 pojedynczych. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8 i 9. Dziewiąty. Dobrze, 2 opuszczamy tutaj, 2 z tej strony, wbijamy się w trzecie i zrobimy 13 słupków z jednej, 2 oczka łańcuszka i 13 słupków z drugiej strony. O, i zróbcie sobie tak dotąd, dotąd. I w następnym rzędzie już oczkami ścisłymi będziemy przechodzić tutaj dotąd. Ale to ja wrócę i Wam pokażę. Ja tu już widzicie, musiałam dołączyć sobie inny kolor zielonego, ponieważ już ten kordonek cieniowany mi się skończył. I teraz będę szydełkować kordonkiem maxi. <laughs> Widzimy się tutaj. Tu się widzimy. Zróbcie sobie naokoło. Spotkamy się już po tym rzędzie. Skończony. Tu rząd skończony. Obracamy teraz naszą robótkę i przechodzimy oczkami ścisłymi. O, oczkami ścisłymi. Trzecie oczko ścisłe. No nie za bardzo. Chodź tu. Aż tutaj do raz, dwa, do trzeciego słupka, bo będziemy pracować już tylko na tych trzech płateczkach. Więc zróbcie sobie oczkami ścisłymi tam do tego momentu i będzie już tych słupków raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10, 12, 14 słupków będzie w rzędzie. Już tutaj doszłam do tego momentu, gdzie zaczynamy. 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i robimy, tych słupków będzie tutaj 10 pojedynczych, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tutaj robimy 2, czyli mamy już 12 i pod łukiem 2, czyli w sumie 14 słupków. Dwa oczka łańcuszka i znowu dwa słupki pod łuk, dwa słupki tutaj w tym pierwszym oczku i tutaj 10 pojedynczych słupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 pojedynczy słupek. I znowu dwa omijamy słupki z tej strony, dwa z tej, wbijamy się w ten trzeci, robimy 10 słupków, dwa słupki w pierwszym i dwa słupki pod łukiem, czyli żeby nam wyszło 14 słupków. I robimy tylko do tego miejsca. Raz, dwa i tutaj kończymy, czyli robimy teraz już tutaj tylko na tych trzech płateczkach. Rząd zakończony, obracamy robótkę i teraz tak, jedno oczko ścisłe, drugie oczko ścisłe i tutaj na trzecim robimy już trzy oczka łańcuszka i z powrotem robimy, czyli będzie drugi słupek, trzeci słupek, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty i 11. 11 mamy, 2 tu, czyli mamy 13 i pod łukiem 14 i 15.
Czyli 15. Tutaj mamy teraz słupków, dwa oczka łańcuszka i znowu dwa słupki pod łuk, dwa słupki na pierwszym tutaj słupku i 11 słupków pojedynczych. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Tu mamy tak 8, 9, 10 i 11 słupek. I teraz narzut, pomijamy dwa tu, dwa tu, wbijamy się w trzecie i robimy od nowa 11 pojedynczych słupków, dwa słupki tutaj w tym ostatnim słupku i dwa słupki pod łuk, żeby nam pod łuk i żeby nam wyszło 15 słupków. Pracujemy tylko na tych trzech płateczkach. Rząd zakończony, obracamy naszą robótkę i ostatni rząd pracujemy na tych trzech listkach, czyli oczko ścisłe, oczko ścisłe i trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I tu powinno wyjść już nam 12 pojedynczych słupków, czyli mamy tak 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12, czyli się zgadza. 12 pojedynczych słupków. Tutaj w tym ostatnim robimy 2, 2 i pod łukiem 2, czyli w sumie wyjdzie nam 16 słupków po jednej i 16 słupków po drugiej stronie. Dwa oczka łańcuszka i dwa słupki pod łuk. Dwa słupki na tym pierwszym słupku po łuku zaraz, czyli mamy 4 i 12 słupków pojedynczych. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12 słupek pojedynczy. I tak jak w pozostałych rzędach, dwa tutaj omijamy, dwa z tej omijamy, narzut, wbijamy się tu w trzecie oczko i powtarzamy po 16 słupków po każdej stronie i pracujemy tylko na tych trzech takich płatkach. Rząd skończony. Obracamy robótkę i teraz przechodzimy oczkami ścisłymi tutaj raz, dwa na trzeci słupek. Czyli robimy oczka ścisłe, czyli teraz będziemy pracować tylko na tym elemencie, na tym jednym elemencie. Oczkami ścisłymi przejdźcie sobie tak do tego momentu tutaj. Dotarłam tutaj już oczkami ścisłymi. Będziemy pracować tylko na tym już jednym elemencie, czyli robimy 3 oczka łańcuszka i tutaj powinniśmy mieć 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pojedynczych słupków. Tutaj w tym ostatnim słupku robimy 2 i pod łukiem też 2, czyli w sumie wychodzi nam 17 słupków po jednej stronie. Dwa oczka łańcuszka i z powrotem dwa słupki pod łuk, dwa słupki w jednym oczku, w tym pierwszym po łuku I 13 słupków tutaj do końca. Widzimy się tutaj. Rząd zakończony, obracamy robótkę i robimy jedno oczko ścisłe i drugie oczko ścisłe. I jak się domyślacie, tutaj będzie już 14 pojedynczych słupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14 pojedynczych słupków. Dwa słupki tutaj w tym ostatnim słupku. Raz, dwa i dwa słupki pod łuk, czyli tutaj mamy 18 słupków i dwa oczka łańcuszka i dwa słupki pod łuk i powtarzamy do końca. I tutaj i robimy później ostatni rząd. Tutaj już rząd skończony, ostatni rządek nam został, czyli robimy oczka ścisłe, jedno oczko ścisłe i drugie oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka i robimy słupek nad słupkiem, 2, 3, 4, 5, szósty słupek, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11, 12, 12 i będzie tak 13, 14 i 15. Dwa słupki tutaj w tym ostatnim słupku i dwa słupki pod łuk.
Dwa oczka łańcuszka, dwa słupki pod łuk, dwa słupki na tym pierwszym słupku i 15 pojedynczych słupków. 19 słupek zrobiony. Teraz obracamy robótkę i robimy oczko ścisłe, oczko łańcuszka i odcinamy nitkę. Nitkę oczywiście chowamy. Tu jest przód i listek się tak prezentuje. A może w tą stronę. Ja go wykrochmalę, wyprasuję i potem zdjęcie dodam już takiego listka wyprasowanego. Tutaj jest ten niebieski, co robiłam. No, wyszedł <laughs> praktycznie taki sam. O. No. Jeśli filmik Ci się podobał, łapka w górę, proszę o pozostawienie jakiegokolwiek komentarza oraz oczywiście subskrybuj mój kanał, koniecznie z dzwoneczkiem. I do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa!